Miałem wam właśnie to nagrać szybko i miałem wrzucić zdjęcie, jak robiłem, ale żeby te śruby przekręcić samemu, to jak koło sobie stało, to wziąłem rękę, przełożyłem z pneumatem przez dziurę, a z tej strony trzymałem. A chodzi o to, że te nakrętki musiałem poustawiać mniej więcej tak, prawie że się udało, bo tutaj, <laughs> dobrze, że jednak przywiozłem dwudziestki, nie 24, jak miałem na początku, wymieniłem, bo byłyby większe nakrętki, to najprawdopodobniej może byłby styk. I z tamtej strony strasznie się z tym męczyłem, bo sobie przekręciłem wcześniej i nie wiedziałem, o co chodzi. Mówię, no jak kurde, nie pasuje, mówię, miało wchodzić na styk. No i widzicie, no wchodzi na styk, nie? Także to jest na dwudziechach przykręcone. I teraz się tak zastanawiam. Fajne felgi czarne wyszły. Na pewno jest lepiej na czarnych, aniżeli na żółtych. Jakie by nawet nie wyszło te malowanie już. To jest ta opona przywieziona od kolegi. Tu mamy tą flanszę. I tu też na styk, bo tu się pomylili mnie wybrać pod podkładki, ale tokarz mówił już, mówi jedź ten sezon. Udało się to zakręcić takim smykiem. I powiem wam, że co bym tu chciał zmienić najwyżej, bo o, tu tak wygląda w dzień. No, na czarnych elegancko, naprawdę, kurde. Już mi się tutaj podpaliło, żeby w Kubusiu zrobić tamte czarne felgi. <laughs> Bo za dużo tego pomarańczowego jest, a taki czarny ten, albo taki siwy jak jest rama. O, taki popielaty. Też by ładnie wyglądało. W sumie czarny też, bo tutaj też jest tak troszkę. Nie byłoby źle. W czarnym macia by go rzucił tak jak w John Deere, byłoby super. No i tak jest z przodu. Z przodu to też to jest moc, bo to jest kurde. Mamy 10 śrub, też dwudziestek, także tutaj, bo tu był otwór 21, musiały iść dwudziestki. Nie ma możliwości i tu właśnie było dobrze zrobione. I tu jest, widzicie, o, bo takie frezowanie miało być tam z tyłu, nie? No ale nie ma. No na piastę, kurde, tak normalnie weszło, że na styk, jeszcze gdzieś tam musiałem podszlifowywać trochę. Także tu siedzi moc jak nic. No, raczej nie odpadną. No i co bym chciał, bo teraz mi się tutaj napędy nie zgrywają z tego względu, że to jest opona 270. Szybko nagrywam i spierniczam, jadę w pszenicę. Ale tu jak ją zmierzymy szerokość bieżnika, to już jest 230, nie? Bo te felgi jakby były chyba troszkę na szersze opony i już te 270 są ściągnięte, czyli bieżnika mamy 230. No i teraz kurde, jak 230 bieżnik założę, to będę miał bieżnika 210, 200.
No rzekomo, kurde, w tej suszy powinno to w 100% wystarczyć, nie? No ale w tym roku możemy mieć rok sucha, a w przyszłym bardziej wilgotny, choć ja nie jestem takim zwolennikiem, że przez siłę muszę szarpać. Wolę poczekać dzień, dwa, aniżeli się naszarpać, tam takie zacieki mi wyszły, no trudno, no. Na szybkiego malowałem, myślałem, że szybciej tutaj trafią, ale niestety nie trafiły tak szybko, jak sobie życzyłem. No ale mniej więcej wygląda to tak. No i tutaj w Kubusiu 52 cale, jak byłyby z tyłu, to jest kurde 7 cm więcej. To one by tu przechodziły moim zdaniem. Tu 7 cm to by gdzieś przechodziły tu tak. O tak patrzę, ścianowy bieżnik. Ewentualnie 50 cali. No to wtedy może by się zgrał, bo to byłoby... Trzeba byłoby sobie to przeliczyć, ile względem tutaj jest 5 cm, to zużyłoby tutaj 5 cm, to mamy 46. Albo 48 cali by też wystarczyło najprawdopodobniej. 48 cali i wtedy byłoby te właśnie 320 na 95, to też powinno tutaj się wtedy zgrać. Bo normalnie jest 230 i z tyłu jest 270 wtedy na 48, a ja miałbym 320, no to wtedy już powinno to pasować. Pozdrawiam.